Wyprowadza nas wieczór i pora dziennika w wąwozie ulicy, po obu chodnikach sunie rzeka pobladłych twarzy. Wychodzimy z Marią na te ciche bunty. To się mówi pozdrowić wszystkie bratnie hunty. To słychać takt nadziei na bruku. Na krótkich światłach po bocznych ulicach sublimacja mocy, realpolityka. Głodne ludzi, ciężarówki. Z cienia bram wbrew nam na ulicę rusza plaga szczurów w stroju funkcjonariusza. Tak się rusza z posad bryłę świata.